A więc cześć, siemanko, jestem P3tr0x, witam was w kolejnym już piątym vlogmasie na moim kanale. Kiedy to oglądacie, jest właśnie 6 grudnia, więc życzę wam wszystkim wesołych Mikołajek oraz najlepsze życzenia dla wszystkich Mikołajów, które to oglądają. Tak, i w dzisiejszym odcinku nie będzie to taki rozbujany vlogmas jak każdy inny, tylko to będzie taki bardziej poważny vlogmas, na który podpowiadamy sobie na ciężkie pytania, które wy zadawaliście na moim Instagramie. Tutaj będziecie gdzieś mieli mojego Instagramka, więc podajcie na niego, Instagram P3tr0x. Więc co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do otwierania kalendarza adwentowego i do ciężkich pytanek. Dobrze, a więc ja już mam tutaj piąteczkę, tutaj mam piąteczkę, więc otwieramy już. Teraz trzeba wyciągnąć. O, i mamy tutaj, o, a to ciekawe, mamy taki domek dzisiaj, więc my już mieliśmy czekoladkę. Kalendarz możemy odłożyć już na swoje miejsce. Już możemy przechodzić do ciężkich pytanek od Was. A więc <clears throat> wszystkie pytanka zapisałem tutaj na telefonie z Instastory. I pierwsze pytanko, który miesiąc w tym roku był dla Ciebie najlepszy? Szczerze, ciężko mi stwierdzić, który był najlepszy. Na pewno jednym z lepszych to był luty, gdzie były moje 17 urodziny i mogę je pięknie spędzić w towarzystwie moich znajomych, a już za 2 miesiące spędzę 18 w gronie najlepszych znajomych, więc to będzie jeszcze piękniejszy czas, bo 18 to już nie są przelewki, więc to będzie w ogóle piękny czas dla mnie. Wakacje też był piękny czas, gdzie no po prostu dużo spędzałem też czasu ze znajomymi. Też okres mniej więcej od marca do czerwca, też mi się, no to też był piękny okres, gdzie właśnie w tym okresie byłem w związku. Potem to tak, luty, no to od lutego do sierpnia, tak mi się wydaje, że to był taki mój przełomowy okres, gdzie to były właśnie najlepsze miesiące. Jakie masz relacje z rodzicami? Relacji z rodzicami wcale nie mam najgorszych, ponieważ no wydaje mi się, że no nie mówię oczywiście im wszystkiego tak jak mówię na przykład niektórym moim przyjaciołom, ale ostatnio jak mam taki gorszy okres, to po prostu oni już też to zauważyli i też właśnie gadałem z nimi o tym, ponieważ ostatnio nie czuję się po prostu najlepiej jak przez cały czas. Ale no staram się jakoś to tak ukrywać, robić dobrą minę do złej gry, jak to mówią, ale czasami to po prostu nie wychodzi. Jak mają na imię twoi przyjaciele? W sumie ciężko wymienić kilka osób, bo tak naprawdę moimi najbliższymi przyjaciółmi jest ich parę, ale tak <clears throat> z grona przyjaciół to jest w sumie cała elitka. I w sumie chłopaki, z którymi się trzymam. Was wszystkich lowciam, pamiętajcie, nie? Więc te osoby po prostu wiedzą, że są dla mnie ważne i po prostu, no wy wszyscy wiecie, że jesteście dla mnie ważni, więc nie muszę was wymieniać, bo wy sami wiecie, kto jest dla mnie ważny. Czy akceptujesz siebie? W sumie nie w 100%, ale powiedzmy, że mniej więcej tak. <clears throat> Ogólnie to z wyglądu niekoniecznie. Charakteru wiem, że mógłbym trochę się zmienić z charakteru, bo czasami mój charakter nie jest taki, jakbym chciał i też nie zawsze wychodzi na plus z niektórymi osobami mój charakter, ale tak to mi się wydaje, że tak. Ostatnio w sumie mój zapał do nagrywania, moja motywacja, to mi się ostatnio podoba we mnie, że ja mam tą Motywację, tą chęć pracy, chęć walki, żeby pokazać, że potrafię i zrobić te vlogmasy, więc to jest moja jedna część charakteru, gdzie mam ten zapał, żeby robić coś konkretnie, ale są też niektóre moje cechy, gdzie po prostu mi to utrudnia i mi się wydaje, że z wyglądu i z charakteru mógłbym się trochę zmienić i nie do końca siebie akceptuję. Najgorsza sytuacja z ostatniego czasu. No tak jak mówiłem, po prostu ostatnio w sumie nic aż takiego w moim życiu się nie wydarzyło, takiego cięższego, ale po prostu jakoś ostatnio mam jakby gorszy okres w swoim czasie, że jak od jakiegoś miesiąca już po prostu taki bardziej jestem zamknięty w sobie, że już tak wiem, tak dużo nie rozmawiam z moją jedną przyjaciółką, jak zawsze to było i po prostu nie rozmawiałem ostatnio z nią aż tak długo, po prostu jakoś się odciąłem od wszystkiego i od wszystkich, nawet na Discorda nie wchodziłem też długi czas, po prostu jak wracałem do szkoły, tylko leżałem w łóżku i na telefonie siedziałem. Miałem też możliwość, żeby pójść ze znajomymi tam na domówkę i też po prostu nie wykorzystałem tego i zostałem w domu, bo powiedziałem, że no tak średnio, bo mam inne plany, ale tamte drugie plany też mi nie wypaliły i zostałem po prostu w domu. Nie wiem, jakoś dzisiaj też miałem jechać do znajomych, ale też zostałem w domu. Nie wiem, jakoś ostatnio strasznie jakby ciężko ze mną i niby nic się nie wydarzyło, ale jakoś tak, nie wiem, mi to ciężko jest ostatnio ze mną, ale najważniejsze to, że chociaż to motywacja nagrywania i w ogóle podtrzymuje mnie na duchu. I to już było ostatnie takie pytanie, takie cięższe. Jak znosisz krytykę i hejt? Ogólnie kiedyś, tak parę lat temu, tak rok, dwa może, było ciężko, po prostu jak widziałem tylko jakiś hejt, to od razu się poddawałem. Z tego były takie przerwy na kanale często, bo po prostu po jakimś danym hejcie, nawet głównie od jakichś tak bliższych osób, co się mnie trzymały, jakiś hejt, bo niektórzy po prostu coś szczerze mówili o moim filmiku, albo tak po prostu zażartowali sobie z tego, a ja to wszystko brałem do siebie i się wtedy poddawałem w tych momentach i dlatego były takie przerwy. Wtedy chciałem na nowo działać i na nowo to samo, bo wiedziałem, że znowu będzie to samo co wcześniej. No, od jakiegoś ostatnio, jakoś od ostatniego czasu, można powiedzieć, że w sumie jakoś od wakacji, może trochę wcześniej, już przestałem się aż tak tym przejmować. Po prostu jak widzę krytykę, to czasami zaczynam to obracać w jakiś śmiech albo w coś, co ja bym mówię na poważnie, że jakiś argument dam na poważnie i wtedy to się, co w niektórych przypadkach się zmienia wtedy ten hejt na coś, co ja po prostu mówię, że jakiś w żarty to pójdzie albo w jakąś poważną sytuację, gdzie ja po prostu wiem, co chcę zrobić. Tak samo było z vlogmasami. Kilka osób mi mówiło, że no, poddasz się z vlogmasami jak rok temu, nie uda ci się w ogóle. Ja powiedziałem, że nie, w tym roku mam straszny zapał do tych vlogmasów, ja to zrobię. Zobaczycie, ja chcę wam pokazać po prostu, że to zrobię. <clears throat> I wtedy większość mówiła, że no, Liczę na to i jak mówisz, że masz taki zapał, to wierzymy w to, że ci się to uda i że tak będzie. I po prostu, a rok temu, gdy ktoś mi tak powiedział, to bym powiedział, wiem, że mi to nie wyjdzie i nie wiem, po co ja to robię. I bym się już poddał pewnie po drugim, trzecim odcinku, tak by pewnie było. A teraz to staram się tego unikać, żeby nie powtórzyć tej samej sytuacji, co była rok temu. I po prostu staram się jakoś to olewać, ten cały hejt i robić swoje po prostu. Więc co, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. W sumie teraz już chciałem po prostu tak bardziej poważnie porozmawiać z wami, poodpowiadać na pytania tak bardziej poważnie, żeby odpowiedzieć wam trochę na to, jak to wygląda z mojej strony to wszystko, jak to wygląda poza kamerami bardziej, jak wygląda moje też życie prywatne trochę. I co, no po prostu nie będę was prosił i widzimy się co. Zapraszam was do poprzedniego vlogmasa, jak chcecie, i widzimy się jutro o 15. Yo.